Sąd skazał go na karę śmierci. Zwykle każdy z nas ma swoją historię. Im człowiek oczywiście żyje dłużej, tym ta historia jest dłuższa. Mamy swoje życie takie teraźniejsze, mamy wspomnienia, mamy zdjęcia, na tych zdjęciach jest rodzina, są znajomi, są przyjaciele. W przypadku sześcioletniej Stasi takiej historii nie ma, dlatego że Stasia została zamordowana w wieku zaledwie 6 lat. Zapraszamy do oglądania kolejnego odcinka Kryminalnego Patrolu. Sześcioletnia Stasia mieszkała w Zgierzu. Mieszkała tam wspólnie ze swoją mamą. Pani Zofia wyszła za mąż drugi raz. 27-letnia kobieta zamieszkała w domu swojego nowego męża, drugiego męża. Tam też w tym domu mieszkali rodzice, czyli jej teściowie. Zamieszkała właśnie i Stasia. Ale drugi mąż pani Zofii otoczył Stasię naprawdę taką opieką. Był dla niej po prostu ojcem, traktował ją tak samo jak dwójkę pozostałych dzieci, które później razem mieli. Podobnie i rodzice tego właśnie męża też traktowali Stasię jako tacy dziadkowie. No oczywiście to tacy dziadkowie nieco przyszywani, ale stali się dla niej prawdziwą taką rodziną. Gdzieś we wrześniu, to był wrzesień 1957 roku, do tego domu wprowadził się także brat Karola, Jan, to 25-letni mężczyzna. Wprowadził się tam wspólnie ze swoją czteroletnią zaledwie córeczką i wspólnie w tym domu mieszkali. Jest piątek, 11 października 1957 roku. Pani Zofia jedzie na zakupy do Zgierza. Ona wprawdzie mieszka w Zgierzu, ale na peryferiach jedzie do centrum, no tam jest więcej sklepów. Wybiera się na te zakupy. Zosia wtedy podbiega do niej i mówi, że chciałaby, aby mama jej kupiła cukierki jeszcze przed wyjazdem. Niedaleko nich, niedaleko tego domu jest taki sklep, gdzie można właśnie kupić słodycze. Ten sklep jest oddalony o około 200 metrów, więc po prostu widać go z domu.
żadna w zasadzie odległość. I faktycznie pani Zofia zabiera Stasię, ma jej kupić cukierki w tym sklepie, a potem z powrotem Stasia ma wrócić do domu. Ale kiedy przychodzą pod sklep, okazuje się, że niestety sklep jest zamknięty, no i z cukierków po prostu nici. W tym czasie pani Zofia ma już w zasadzie autobus, więc córka mówi: mamo, pójdę sama już do domu, nie musisz mnie odprowadzać, nic się przecież nie stanie. Mam do przejścia naprawdę bardzo niewielką odległość. No i rzeczywiście pani Zofia decyduje się na to, że wsiada do autobusu, natomiast Zosia idzie w kierunku domu. I to jest ostatni moment, kiedy mama ją po prostu widzi. Pani Zofia wróciła z zakupów po południu. No oczywiście postawiła zakupy, zaczęła szukać córki, zaczęła ją wołać, ale bez jakiegoś oczywiście odzewu. Przyszli dziadkowie, zaczęła z nimi rozmawiać. Dziadkowie myśleli, tak jej powiedzieli, że sądzili, że ponieważ Stasia z nią poszła, miała wprawdzie pójść po cukierki, ale nie wracała, to jak sądzili, pewnie pojechała z mamą do Zgierza na zakupy. No z kolei pani Zofia myślała, że Stasia wróciła po prostu do domu i w tym domu gdzieś jest. Zaczęła jej szukać. Poszła do koleżanek, do znajomych, poszła także w te miejsca, gdzie Stasia czasami z mamą chodziła, w takie swoje ulubione miejsca. No ale bez śladu. Do tego włączyli się oczywiście i dziadkowie, i mąż pani Zofii, i sąsiedzi. Zaczęli dziecka szukać. Przeszukano okolice, przeszukano wszystkie możliwe miejsca. Niestety Stasi nie znaleziono. W tym samym mniej więcej czasie, parę godzin później, tam w Zgierzu jest ogromny poligon. Ja go też znam, dlatego że na tym poligonie swego czasu również i ćwiczyłem. Żołnierze często idąc z tego poligonu skracają sobie drogę po prostu do tej głównej drogi, która tam jest. Szło trzech żołnierzy z jednostki z Chełma. No i idą ci żołnierze przez las i nagle widzą, że między drzewami coś leży. No, początkowo sądzili, że jest to jakiś manekin, jakaś kukła, ale kiedy podeszli bliżej, niestety okazało się, że jest to ciało dziecka, małej dziewczynki, ciało całe zakrwawione. Oczywiście wezwali na miejsce jeszcze wtedy milicję i przyjechała grupa dochodzeniowo-śledcza.
Rozpoczęły się oględziny. Okazało się, że Stasia została zabita, że dostała dwa ciosy nożem, jeden w serce, gdzieś w klatkę piersiową, drugi w szyję. Do tego jeszcze zabójca jakoś tak mocno ją ścisnął, że prawdopodobnie rękaw swetra wcisnął jej do buzi, w ten sposób ją jeszcze dusił. Te oględziny wykazały jedną zadziwiającą taką rzecz. Otóż Stasia nie miała butów na nogach. Nogi były czyste, więc te buty zostały ściągnięte już po jej śmierci. Nie było wiadomo oczywiście, dlaczego zabójca to zrobił, czy był to rodzaj takiego fetyszu, czy też po prostu te buty wziął, żeby je komuś albo dać, albo też sprzedać. Oczywiście też na miejsce ściągnięto psa tropiącego i pies poprowadził od zwłok Stasi w kierunku domu, gdzie mieszkała. I to był drugi zadziwiający fakt. Oczywiście mogło być i tak, że Stasia przyszła tą drogą, ale to wydawało się mało prawdopodobne, dlatego że Stasia była takim dzieckiem ostrożnym. Wiedziała, że nie może ufać nieznajomym, nie może oddalać się sama od domu i wydawało się to mało prawdopodobne, żeby to właśnie była droga, którą szła Stasia. Druga ekipa przesłuchiwała oczywiście członków rodziny. Najpierw mamę. Mama, pani Zofia, mówiła, że Stasia była takim bardzo rezolutnym dzieckiem, że często wdawała się w takie dyskusje z dorosłymi na zasadzie dyskusji jak równy z równym. Może to się nie wszystkim podobało, bo czasami była taka trochę wścibska w tym wszystkim, taka czasami patrzyła w krzywym zwierciadle. Oczywiście pani Zofia nie mogła sobie wybaczyć tego, co zrobiła. No tego, że po prostu pozwoliła Stasi pójść samej do domu, obwiniała siebie. <clears throat> Tak wspólnie razem z funkcjonariuszami zastanawiała się, no kto mógł mieć do Stasi jakieś pretensje. Wszyscy Stasię kochali, wszyscy ją darzyli jakąś taką sympatią, ale jednocześnie mama Stasi, pani Zofia, powiedziała, że no, taką jedną osobą, która no, czasami mówiła o niej źle, czasami jej dokuczała, był Jan, a więc brat jej męża, ten Jan, który razem ze swoją córeczką wprowadził się do domu właśnie ich we wrześniu tego samego roku. I tutaj zapaliła się funkcjonariuszom właśnie czerwona lampka, że trzeba dokładnie sprawdzić Jana. Zaczęto przyglądać się właśnie temu Janowi, chociaż wydawało się, że przecież nawet jeżeli on nie bardzo lubił dziewczynkę, czy w jakiś sposób ją tutaj czasami krytykował, to droga od takiej krytyki do zabójstwa jest przecież bardzo daleka. Niemniej jednak zaczęto przyglądać się Janowi i wtedy okazało się, że Jan no, ma taki nieciekawy raczej życiorys, że był kiedyś dezerterem z wojska, uciekł po prostu z wojska, że dostał za to wyrok. Potem okazało się, że miał także wyrok 3,5 roku pozbawienia wolności za jakieś kradzieże, że pomiędzy nim a jego byłą żoną dochodziło do nieporozumień, do jakichś kłótni, ale to dlatego, że Jan nie bardzo garnął się do roboty, był po prostu obibołkiem i nic mu się nie chciało w życiu robić. Zaczęto oczywiście raz obserwować Jana. W czasie przesłuchania on powiedział, że tego dnia, a więc w ten feralny piątek, poszedł jak zwykle do pracy, a pracował w zakładzie barwników Boruta, to takie dosyć znane zakłady w Zgierzu. No, poszedł do pracy, ale okazało się, że zapomniał przepustki. Wobec tego nawet poprosił portiera, żeby zadzwonił do jego kierownika. Kierownik potwierdził, że rzeczywiście tam pracuje. Natomiast już nie wchodził do zakładu, tylko wrócił do domu po to, żeby szukać tej przepustki. Ale później w ogóle już zrezygnował tego dnia z tego, że jednak pójdzie do pracy. Pojechał do swojej znajomej, takiej znajomej o imieniu Jadwiga i już cały dzień spędził właśnie u Jadwigi. Taka była wersja Jana. W międzyczasie inni funkcjonariusze, którzy przesłuchiwali Innych domowników dowiedzieli się, że Jan miał również taki scyzoryk. Zapytano go, gdzie ma ten scyzoryk. On powiedział, że gdzieś mu się zapodział, że chyba go zgubił i nie wie, gdzie jest. No oczywiście zaczęto bardzo drobiazgowo sprawdzać wersję Jana. Milicjanci pojechali do tych zakładów Boruta. No i tutaj zdziwienie, bo takiej historii, jaką opowiedział Jan, po prostu nie było. Jego nie było tego dnia w zakładzie pracy, a to dlatego, że on tam w ogóle nie pracował. To znaczy zaczął pracę, pracował zaledwie jeden dzień, ale w ogóle nikt tam go nie znał. Wobec tego milicjanci pojechali do Jadwigi, do tej jego dziewczyny i Jadwiga powiedziała, że faktycznie u niej był. Z tym, że on powiedział, że przyjechał do niej około południa, gdy tymczasem Jadwiga mówiła, że przyjechał dopiero o 17:00. Był jakiś taki roztrzęsiony, a nawet płakał, rozpaczał, bo powiedział, że ktoś zabił Stasię, tę właśnie, która razem z nimi mieszkała. Mało tego, opowiedział jej, że Stasia właśnie zginęła od ciosów nożem, ale powiedział jej także, że do zabójstwa Stasi doszło w czwartek, a nie w piątek. No, Jadwiga była przekonana, że właśnie tak jej powiedział. To dało podstawy do tego, żeby rzeczywiście na poważnie zająć się Janem. Ale zanim rozpoczęło się to kluczowe przesłuchanie, odnalazły się także buty Stasi. Pamiętacie, że jej ciało zostało znalezione właśnie bez butów. Po tym jak okazało się, że tych butów nie ma, milicjanci pokazali te buty, czyli w zasadzie ich rysunek, jak one wyglądały, ich kolor. Pokazali w mediach, w ówczesnej telewizji, ale także i w gazetach. I tutaj rzeczywiście te buty rozpoznał pewien człowiek z Łodzi. Stwierdził, że te buty kupił dla swojej córeczki, a kupił je mniej więcej w tym okresie na rynku bałuckim właśnie w Łodzi. Temu mężczyźnie pokazano zdjęcia, zrobiono tak zwaną tablicę poglądową, na których były zdjęcia kilku mężczyzn i bez wątpienia pokazał na zdjęcie Jana. No to był taki koronny dowód na to, że to właśnie Jan stoi za tą zbrodnią. W czasie przesłuchania, które trwało wiele godzin, Jan przyznał się do wszystkiego. Opowiedział o tym, że faktycznie dziecko zabił. Jak powiedział, nie lubił Stasi, bo była taka właśnie dociekliwa, że często się z nim spierała, że była harda, no i po prostu jej nie lubił. Kiedy wszedł do domu, zobaczył, że Stasia tego dnia wraca po prostu drogą, że idzie sama. Podszedł do niej, powiedział jej, żeby poszła z nim do lasu, żeby pozbierali chrust, który będzie potrzebny w domu. Stasia miała przykazane, że nie może kontaktować się z obcymi, że ma unikać obcych, ale przecież to był domownik, brat jej ojca, jak mówiła przecież do Karola, więc co złego mogło ją spotkać. Poszli do lasu, kiedy Stasia zbierała chrust, Jan usiadł na pniaku, no i zastanawiał się, jak zabije Stasię. W którymś momencie zawołał ją do siebie, ona także usiadła obok niego, a wtedy mocno ścisnął ją lewą ręką za buzię. Wtedy wtłoczył jej także ten wełniany sweter, który miała na sobie. Wyciągnął scyzoryk i dwa razy uderzył. Raz w klatkę piersiową, a drugi raz w szyję. Zostawił ciało dziecka w lesie, potem wsiadł do autobusu i faktycznie pojechał do tej swojej znajomej Jaćki. Jan przyznał się do wszystkiego, w czasie wizji lokalnej pokazał, jak to robił, jak zabijał Stasię. Wszystko opowiedział. Od momentu, kiedy popełnił zbrodnię, kiedy zabił, do momentu, kiedy się przyznał, upłynęło zaledwie 11 godzin. Więc z punktu widzenia śledczych, działania funkcjonariuszy, no rzeczywiście sprawa błyskawiczna. Natomiast z punktu widzenia Stasi, tego wszystkiego, prawdziwa tragedia. Oczywiście biegli lekarze, psychiatrzy badali Jana, badali go pod kątem jego poczytalności, no bo zabił dziecko tylko dlatego, że go nie lubił. Zupełny bezsens.
Ale okazało się, że Jan był poczytalny, że musi odpowiadać w tej sytuacji za to, co zrobił. Sąd skazał go na karę śmierci. Oczywiście on się odwoływał, czy jego adwokaci się odwoływali w jego imieniu. Niemniej jednak sąd podtrzymał wyrok. Rada Państwa nie skorzystała z prawa łaski. 19 marca 1959 roku w więzieniu w Łodzi Jan został powieszony. Stasia, gdyby żyła, miałaby dzisiaj 72 lata. Mogłaby mieć dzieci, mogłaby mieć wnuki, mogłaby mieć, jak powiedziałem na początku, swoją historię. Ale jej w zasadzie nie ma. I tak niestety kończy się ta smutna historia. To tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i tradycyjnie trzymajcie się.